David Swartz, przez wielu uznawany za Satoshiego Nakamoto, dodał trzy dni temu na platformie X bardzo intrygujący wpis. A dokładnie zdjęcie paneli słonecznych z krótkim podpisem "Fani zrozumieją". Osoby, które śledzą byłego dyrektora technicznego Ripple, wiedzą, że David uwielbia rebusy i zagadki, a ta z panelami jest naprawdę ciekawa, bo kryje w sobie historię. Otóż wiele lat temu David Swartz sprzedał swoje dwadzieścia bitcoinów i za te pieniądze kupił czterdzieści tysięcy tokenów Ethereum. Jednak gdy cena Ethereum wzrosła do jednego dolara za token, David postanowił sprzedać całość i zainwestować w panele słoneczne na dach domu, którego już dzisiaj nawet nie posiada. Z dzisiejszej perspektywy te czterdzieści tysięcy Ethereum byłoby warte około stu czterdziestu milionów dolarów. Dlatego wielu fanów uważa, że jego najnowszy wpis z panelami słonecznymi to symboliczne ostrzeżenie. Nie sprzedawaj zbyt wcześnie, poczekaj trochę dłużej. David Swartz to nie tylko programista, ale też jeden z głównych twórców X R P i zazwyczaj, kiedy zabiera głos, jego słowa są skierowane właśnie do społeczności X R P. Czy to znak, że nadchodzą duże ruchy na rynku? Trudno powiedzieć, ale jedno jest pewne, fani zrozumieją. Na codzienne wiadomości ze świata kryptowalut zapraszam na oto krypto kropka p l. A dla osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę z kryptowalutami i chcą kupić swoje pierwsze X R P, ale nie wiedzą, od czego zacząć, na naszej stronie jest artykuł pod tytułem Jak kupić swoje pierwsze kryptowaluty na BitGet, w którym krok po kroku pokazujemy cały proces w prosty i przejrzysty sposób. Pozdrawiam serdecznie.